Po cholerę to to żyje? Trudno powiedzieć, czy ma szyję, a bez szyi komu się przyda? Pachnie to to jak dno beczki, jakieś nóżki, jakieś kropeczki. Ohyda. Człowiek zajęty niesłychanie, a to to proszę lezie po ścianie i rozprasza uwagę człowieka. Bo człowiek chciałby się skoncentrować, a ot bożą krówkę obserwować musi, a czas ucieka. A sekundo, szanowne panie, jakim prawem w zimie na ścianie? Co innego latem, gdy kwitnie ogórek, bo latem to co innego. Każdy owad może ten tego i w ogóle, więc.